Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w Town of Salem, czyli w grę o zabójcach. Cokolwiek to znaczy.
Nie, o hejterach.
Właśnie tak.
Hejterach.
<laughs>
Town of Haters.
Town of Haters.
No, Town of Haters i chodzi ogólnie mniej więcej o to, żeby pozbyć się tu wszystkich.
<laughs> I też nie ma robienia czegoś takiego, że się dogadujemy w tym momencie, że tego typa walimy na pyrkę, czy coś.
Hej, ale ktoś ma domek podkład.
Tak się nie robi.
Dobra.
Jak to nie?
No nie, nie, nie. Plagę... Dobra, walimy Pawła.
Ktoś ma dmuchany zamek jako domek, albo tą zjeżdżalnię.
Co?
Co wy chcecie zrobić?
O nie. Straszne rzeczy się dzieją, wiecie? Bardzo mi przykro.
O!
Oj tam, oj tam.
O.
Unite ability.
Ej, ale strasznie mało FPS-ów, co nie? Co się stało?
O, i wszystkich do Tom Hagen.
O, Tom Hagen
Tom Hagen.
Tom Hagen nie żyje.
zginął.
Nie!
Zdarza się tak.
Kto go zamordował?
Kim on był w ogóle?
No!
Nie wiadomo, kim był.
Nie, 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 to jest jakiś random, random. Boże, Tom!
Random, z pewnością.
Tom!
Na pewno.
No niestety Tom Random zginął.
I'm straight from the underground.
Dobra, też zostawię jakieś piękne notki.
Doktor.
Doktor, jak mogliście doktora zabić? A jakim był doktorem? Jaką miał profesję? Wiecie może?
Nie, nie było napisane. Znaczy zaraz będzie sprawdzone chyba, to było napisane? He was my husband! Oh my god!
O nie.
Co się stało? Niedobrze, czuję się zagrożony bardzo.
Co tam tyle piszecie?
<laughs> Ale akcje, ale
Boże, jaka tu wymiana zdań jest.
She have no husband right now!
oficjalnie.
Jack Sparrow? Ej, ktoś Jacka Sparrowa określił.
Jak to Jacka Sparrow? Kto jest Jackiem Sparrowem? O co chodzi?
Whisper.
Jest Jack Sparrow.
No.
Ale nie jestem Jackiem Sparrowem.
O. Captain Jack Sparrow.
Co?
Kill, neck, hero!
Ten Jack Sparrow to podejrzany jest, no.
Pilot?
Ja wcale nie jestem Mr. Bean, co nie? Żeby nie było.
Ten Jack Sparrow to jest podejrzany bardzo.
<laughs> Żeby nie było.
Tak.
Możecie, już bardziej jestem bardziej podejrzany jako Jack Sparrow, że mogę być.
O, Jack Sparrow napisał no, to jest podejrzany bardzo. Ja bym go ukrzyżował.
Jack Sparrow, bardzo.
Tak?
Ja tem nikogo nie głosował.
Tak, ja też idę w Jacka Sparrowa.
Ale
Sparrowa?
No dobra.
mi się nagi pilot nie podoba na przykład.
No Jack Sparrow może być, czemu nie?
Typek głowy nie ma w ogóle, nie?
Ty po głowie nie ma w ogóle.
Jack Sparrow. O nie!
Nie, dobra, idzie, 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 idzie.
Tylko nie Jack Sparrow.
Dobra.
O, Jack Sparrow chyba umrze dzisiaj.
Jack Sparrow jest winny.
Nie
To na pewno
I ten.
będzie tak wesoło.
on.
I tak to kolorowo było?
What did I do?
Ja myślę, że niewinny powinien być.
Tam, niewinny.
Jak ty?
Winny!
Guilty! Winny!
Zabić go i tyle.
Winny!
Będzie musiał zapłacić za swoje grzechy.
Palić gnoja!
Wykastrować i na latarnię.
A co zrobił?
Nie wiem, zabił.
Nieważne.
No nieważne, jest Jack Sparrow, a Jack Sparrow jest tylko jeden.
Nie, ale nie można tak. Ale lincz to jest przesadnik.
Co nie?
Gabrysia rozmawiała z Kasią i Kasia
Kto by teraz...
Guilty!
powiedziała, że
Guilty!
Guilty!
Justyna powiedziała, że
Nie, według mnie jest niewinny.
Aha.
Kasia, że jest winny.
Według mnie jest niewinny, no.
Moim zdaniem też jest
Jak jest niewinny?
Proszę cię,
niewinny.
O
to nie ma znaczenia, musimy się
On jest winny.
kurde, wyłączyłem sobie monitor.
go pozbyć. Miasto nie może być takie duże.
Pozbyć się go i tyle.
Ale on jest winny na 100%.
Na
Nie jest, nie jest.
Dokładnie.
Mi się wydaje, że
100% jest.
Jak Admiros mówi, że jest winny, to musi być
nie jest.
Kliknijcie 10 razy
winny.
Guilty!
guilty.
Guilty!
Guilty.
Według mnie nie jest.
To ty nim
<laughs>
Nieważne.
jesteś!
Przebitka!
Wow.
Niestety chyba miasto się
Wow!
O, wow, nową szubienicę kupili.
głowy. No to koniec.
Myk.
Skończyło się śmieszkowanie.
O kurde.
Leci.
Ciach, ciach.
I?
O! Uwaga!
Uwaga!
O!
O,
O,
O!
o!
jest, bitches.
A kapelusik jak ładnie
O
Poleciało!
spadł, nie?
kurde.
Jest, widzicie, jaki
Can I take the head?
A kapa została.
guilty.
Czapa została, tak.
Ja zobaczymy, kim był.
A on...
No nieładnie.
Jack Sparrow. Davy Jones, he's stupid.
Davy Jones.
Octopus.
O!
Wampirem był!
Harvey Jones.
Vampire
A,
Harvey Dent.
zabił.
czyli jednak był winny.
A, jednak był winny.
No, w sumie trochę.
Kurde, widzisz?
Proszę, co kim on był?
Wampirem.
Wampirem.
Vampiresem.
Uuu.
Trochę jeszcze, wiecie co, trochę przesunę jeszcze trochę mój ten...
Zabili wampirka. Ciekawe, czy będzie więcej wampirków w takim razie.
Kamerkę.
Hmm?
Trochę przesunę kamerkę, bo to jest źle.
No i co się będzie działo teraz w nocy?
Nie wiadomo, ktoś zginie. Dobra, tak będzie lepiej.
Oho.
Nie wiadomo, to zginie.
Ej, ale ile macie FPS-ów, powiedzcie mi?
Nie mam żadnego pojęcia, bo nie piszę.
Ja mam jednego teraz FPS-a, ale to chyba tak powinno być, bo tu się
Ja też mam jednego FPS-a, co nie?
Ja mam
Tak, albo tu się nic nie
nic nie rusza, wiesz.
15.
rusza, o to chodzi, wiesz?
No.
Jak poruszaj sobie ekranem, to będą FPS-y.
No cóż, niestety mamy tu bardzo dużo FPS-ów.
Poruszaj kamerą, to
Będzie najlepiej.
Ale nagranie będziesz miał w 60 normalnie, także nie przejmuj
będą 30.
Dobra, jest noc.
się.
3, 3, 2, 1 i co?
Bluzik, bluzik.
Jack Sparrow opuścił grę.
Plaga, nie żyjesz?
Kto zginął?
Da, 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 da,
Och, Robin zginął.
O, Robin i
da, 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 da.
I Naked Pilot.
Dorwałem typa, nie?
O nie.
Ja cię kręcę.
Okej.
Dwie osoby zginęły, no to nie fajnie.
Ja, i było blisko, nie?
Jak to się stało? Jailor
A.
Nie, jak dwie osoby?
zabił.
Jailor go zegzekutował.
Dwie osoby nie żyją, no.
Czemu Jailer?
Taylor? Jaki Taylor?
A czy by Jailer?
I will.
Znaczy ten, co zamyka do
Kto?
I was with good no.
więzienia. Jailor, czyli ten, co zamyka w więzieniu, robi lynch teraz.
O nie.
<laughs>
Zrób to my channel. Admiros
<laughs>
I'm pro YouTube.
Maska reklama!
Chciałeś? Co za typo. Co za typo.
Oh man.
<laughs> Dobre, dobre.
Wiedziałem ci pisać, mówię.
Robin, nie spodziewałem się tego.
Czyli zabił go, czyli Admiros
Mafia.
Nie, nie, nie.
zabija w takim razie.
Ja wiem, kto jest zabójcą.
Nieprawda!
Ja wiem, kto jest
Ej!
Ej, Mr.
zabójcą.
Bean! Mr.
Ej, co to było?
Bean!
O nie.
Tak!
Ej, patrz.
Ej!
Pan Fasola.
Ja wiem, kto tylko wpadł na tak zjebany
Ktoś się
Pan
pomysł, żeby
podszywa pode mnie.
Fasola jest zabójcą.
zrobić coś takiego jak...
Ktoś się podszywa pode mnie i dał tam link do mojego kanału. To jest niemożliwe po prostu.
Ej, ktoś w ogóle whispering to Mr.
Ciekawe, kto to wymyślił.
Bean, co nie? Clean custom.
No.
Ej, mi się wydaje, że Mr.
No, oni sobie gadają.
Bean jest podejrzany.
Mhm. Coś w tym siedzi.
O, dziwne.
Siedzi w nim zło.
Pan Fasolka?
Trzeba pana Fasolę tutaj zagłosować i chyba zabić.
No, pan Fasolka jest jakiś taki podejrzany.
Pan Fasolka się nie odzywa.
Tu, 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 tu.
Zabijmy pana Fasolkę.
Panie Fasolko, odezwij się!
Panie Fasolko, proszę się odezwać.
Panie Fasolko!
Bo inaczej pana zabijemy.
Nie no, wcale nie jestem panem Fasolką, żeby nie było.
Nie, nie odzywa się. Dobra, możemy go zabić. <laughs>
A
Żeby nie
Nie, no nie.
może jesteś panem Fasolką i właśnie
było, wcale nie jestem panem Fasolką.
Profilaktycznie.
chcesz się bronisz?
Nie jestem.
Profilaktycznie zabijmy pana Fasolkę.
Nie no, dobra, dobra, niech wam będzie. Jestem panem Fasolką, no i co mi zrobicie?
Aha!
To było jasne.
Jesteś panem Fasolką?
Nic mi nie zrobicie!
<laughs>
<laughs> No oczywiście, że nie jestem panem. Nie no, a może jestem?
To się okaże, jeśli mnie zabijecie.
A może jesteś? No, zabijcie fasolkę! O, jest!
O, jak
Jezus Maria! Ej, przecież ma fasolka to jest...
Nie! Ej, mówić, ale tylko Flarek miał tą flarę i to podpalane z ostatnich rund.
O!
<laughs>
Czyli Flarek jest
Dokładnie.
A.
mordercą!
Winny!
Nie zmienił skina, no przecież to chyba widać, prawda? Na przykład, gdzie tu
No.
Faktycznie.
jest? Na przykład tu jest...
Czyli co, że Betty Paris to jest tak naprawdę plaga?
No,
Tak.
<laughs>
dokładnie tak.
Co?
O!
A ten z kotem Cotton Matters to jest Paweł. Nie zmienił skina.
A faktycznie z kotem jest Paweł.
<laughs>
Kotom Mater to Paweł, a Betty Paris to plaga.
Chyba że Betty Paris to nie plaga.
Dokładnie.
O kurde, wydało się.
To Plaga totalnie i Plaga jest zabójcą! Mówię wam na 100%.
No to się wydało
Plagus jest zabójcą.
No, no.
teraz.
No.
Oh my god.
Może tak być, ale wcale nie musi. Kto to wie?
Wcale nie musi, ale może. Jest tak.
Może zagłosujcie.
Sprawdźmy to. I co to miało być?
Co to miało być?
Co się odjebało?
Czemu? No niewinny.
Czemu nie powiesiliście go?
No właśnie.
O nie. Głosujemy jeszcze raz, szybko.
Co to za niewieszanie
Jeszcze raz.
Głosujmy na...
ludzi?
Jeszcze raz.
Niewiarygodne. No teraz to już nie przejdzie prawdopodobnie.
Dobra, to teraz gdzie indziej.
<laughs> Ale no, ale zostawcie Betty Paris. Po co?
Ja cię kręcę, co za ludzie.
Czemu plagę? Czemu plagę chcecie zabić?
Jesteście żałośni.
Ej, co wy chcecie od Betty?
No,
Ty...
Betty...
ej, przecież mieliście nie
O, w sumie...
Trzeba jej z oczu patrzy.
zabijać siebie.
Powiesić Betty.
No jak już... Betty, w sumie jak już jesteś na środku. <laughs>
<laughs> Jak już przyszłaś?
To weź się uduś, nie?
Betty, zaśpiewaj nam coś, nie? Jak już jesteś na środku, to zaśpiewaj coś, nie?
Betty musi chyba coś tam zaśpiewać, co nie?
Betty jest ten, innocent, patrz, don't kill me.
I mean,
Don't kill me, ta.
Ale że Mr. Bean nie został zabity?
nie, ale jak ona tak pisze, to znaczy, że jest guilty.
To jest ciekawa sprawa.
Jak ona tak pisze, to znaczy, że jest guilty.
<laughs> Nie wiem jak to będzie, ziom.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, jak będzie nią.
No właśnie, śpiewaj to lepiej.
Sing a song.
<laughs>
O, cryogenic poop, to znaczy, że ktoś jest od nas.
O nie. Ej, powiedzieć wam coś w sekrecie, jak już zagłosowaliście?
No.
<laughs> To nie, ja nie jestem Betty.
Co?
Wy mordercy!
Jak to?
Jak mogliście zamordować mnie? Nie chcę umierać!
Zabiliście.
A to czemu?
Jak to?
A to trzeba
Kogo?
Baby, baby.
było głosować na Mr. Beana.
O nie.
Głosowałem! Głosowałem! No i co
Widzisz?
Zabiliście jakiegoś randoma.
zrobiliście? Już.
Przez to, przez właśnie twoją zachłanność,
Aha.
To ja jestem Betty Paris!
Mister...
<laughs>
<laughs>
O, Admiros.
No. Nie jestem
Brawo,
Ale
Coś się nie
brawo.
żadnym
wyszło.
Admiros, ale z drugiej strony Admiros był mordercą, przecież zabił kogoś.
randomem!
Oczywiście.
Nie byłem, byłem Jailorem.
No, był Jailorem.
Admiros, i to naprawdę jesteś ty?
Nieważne.
O, faktycznie.
Tak to naprawdę jestem ja.
Dobra.
Dobra.
Kurde, faktycznie był Jailorem. Och, niedobrze się wam to
No i teraz jestem umarnięty.
Okej.
robiło w tym mieście.
Nie, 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 nie jesteś.
Zabijacie niewinnych ludzi, powinniście spalić się w piekle.
Nieprawda, każdy ma coś na sumieniu, nie przestań, proszę cię.
No właśnie, Admiros, nie przesadzaj.
No.
Ej, możecie mnie jakoś wskrzesić?
Mr. Bean prawie zginął, co nie? Ja też możemy się wskrzesić. Potrzebujemy tylko wskrzeszacza.
No to...
Jeszcze nie dodali go, dopiero DLC dopiero wyjdzie.
<laughs>
To będzie wskrzeszacz właśnie.
Aha, okej.
Zobaczmy.
No dobra, to
Jeszcze go nie ma.
Ciekawe.
dobrze wiedzieć.
Ciekawe, co pan diabeł robi teraz.
Hehe.
Pom, pom, pom.
No, pan diabeł chyba zabija teraz, coś mi
Tak?
Ja myślę, że Cryogenic Poop powinniśmy zabić.
przeczucie.
Ja myślę, że ktoś się źle wyśpi tej nocy.
<laughs>
<laughs>
A.
Myślę, że to się źle
Kurwa.
Ten jak straszy tam.
Ej, no panie Plagusie, proszę nie zabijać niewinnych obywateli.
Słabo? Proszę nie zabijać niewinnych.
Wcale nikt nie jest niewinny, ja widziałem, jak głosowaliście.
Bladii, wiesz co? Myliłeś się.
O.
Co się stało?
O.
O.
Jednak dodali już to DLC.
Tak? Jest wskrzeszacz?
O.
No?
O, faktycznie jest wskrzeszacz!
Jest wskrzeszacz.
Rzeczywiście, że był.
<laughs>
Betty Paris, czemu ty żyjesz?
Patrz.
Ej, wskrzeszaczu!
O!
Co to było?
Ej, czemu żyje?
Co to ma być?
Bo ja jestem szamanem.
Ale numer.
To weź wskrzeszaj całą resztę też.
Szaman potrafi wskrzeszać?
Nie, tylko jedną mogę na całą ten.
Na całą rozgrywkę.
No i bardzo, bardzo,
O.
Serio?
bardzo dobry wybór.
I wybrałeś akurat Admirosa? Jak mogłeś Admirosa wybrać?
Admirosa?
W ogóle nie.
<laughs> Mogłem wybrać sobie, nie wiem, gościa z wąsem albo Batmana, żeby ratował ludzi, ale nie.
No.
No nie.
<laughs> Gościa z wąsem, Batmana.
Vamp or Math.
A to nie jest to samo?
To nie? Ciekawa sprawa, no.
Dobra, chcę już coś napisać. Mogę coś napisać?
Mogę coś napisać.
No, napisz, że jesteś Bogiem i zmartwychwstałeś.
Was brought back to life! <laughs>
<laughs>
<laughs> Holy shit.
No
Dobra.
Czyli wiecie na pewno, że jeśli ja
niewiarygodne.
I'm alive.
wskrzesiłem...
Już nie możesz nikogo wskrzeszać.
Ja... Ty kurwa typie, zabójco śmierdzący.
O.
<laughs> Co? Już nie możesz nikogo?
No nie, już nie mogę.
A, szkoda.
Ej, to co?
O, dobra.
Może Mr. Beana się pozbędziemy w takim razie?
To jest dobry wybór.
Tak jest, Mr. Bean, zabiję Mr. Beana. Albo nie. Czekajcie.
Ale Mr. Bean w ogóle siedzi bardzo cicho.
Mr. Bean? Bardzo cicho siedzi.
<laughs>
A kto jest Mr.
Oh my god.
Beanem? Właśnie, dlaczego Flarek się w ogóle nie odzywa? Flarek!
Nie umiem pisać.
Może on zapomniał, że...
Może nie żyje.
Flarek!
Może on mikrofon wyłączył i zapomniał przez całą rundę.
Jak się pisze wisely? Wiselej, dobra, dobra.
Serio, kurwa,
Dobra, powieśmy
Beule.
mikrofon wyłączony cały czas?
kogoś, słuchajcie. Nie, słuchajcie, nudno jest, powieśmy kogoś.
A, jesteś w
Mr. Bean!
Pierdolę.
końcu!
Brawo!
Flarek, ja się zastanawiam, czemu ty taki cicho siedzisz.
A gdzie on był? W kiblu siedział?
Mikrofon sobie wyłączył.
Aha.
Mikrofon sobie wyłączył.
Brawo, brawo, Flarek.
Nie, to dobrze, dobrze, bardzo dobrze ci poszło.
No. A ty jesteś Mr. Bean, tak?
Winny!
Flarku, to ty?
Ja nie jestem Mr. Bean. To, że miałem tego skina, to nie znaczy, że go ten nie zmieniam.
Aha.
Dobra, wieszamy typa, nieważne.
Dobra, jak powieśmy go.
Aha.
No dobra, to nie ma co zwlekać chyba. Chyba decyzja jest prosta, tak mi się wydaje.
O, tak, winny.
Da.
<laughs> I zginie.
Tak jest. Nikt nie przeżyje.
Nie przeżyje i wszyscy zginą.
Umrzyjcie.
Nie gorzej, że teraz pewnie Betty Paris znowu zacznie uderzać. O, teraz
A co?
<laughs>
już nie było litości.
<laughs> Guilty.
Nieprawda.
No Betty Paris jako
<laughs> Znowu?
On się teraz podpali, nie?
Guardian.
On teraz się podpali, nie? W tym momencie. <laughs>
Any last words?
Chociaż, poczekaj Betty, bo ty Betty Paris kim byłaś?
Nasz sos.
Byłaś tym Guardianem, tak?
No tam Jailorem takim byłem.
Tam.
No, Jailorem to możesz zabijać.
Nie, to jest wiedźma, ona powstała, ona...
O, i będę zabijać wszystkich.
Nie rób tego.
Zaczynając od was.
O, był kurde Godfatherem!
A jednak!
A jednak, widzicie?
Widzicie? Od samego początku czułem, że to on.
Uuu,
Kurwa, no nie
Ale dużo...
to nieźle.
udało się, no.
No, widzisz? Niestety.
<laughs>
Czyli, ale nadal mogą zabijać, co nie?
Betty, ej Betty, co ty kombinujesz najlepszego?
I am Inno and NS. Co to może być?
Betty nic nie kombinuje. Betty tylko...
Betty, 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 Betty.
Betty lubi się zabawić troszkę.
Betty Spaghetti.
Betty lubi się zabawić!
Betty lubi
Wow.
Betty lubi się zabawić.
się zabawić.
Z więźniami w celi.
Wyszło na jaw.
Dobrze, dobrą kobietę wskrzesiłem, Betty, dawaj do mnie.
Betty, chodź do mnie.
Zapraszam cię do mojej celi.
Betty, co ty... Ej, ale chcesz zabić? Chcesz zabić diabeła? Żywcem?
On jest jailorem.
<laughs> Żywcem.
Wiemy, że Betty jest na pewno niewinna i że ja jestem niewinny.
Ale Betty może zabijać.
Macie teraz...
Nie, tego nie wiem, że jesteś niewinny.
No właśnie, zabij go, nie, nie oszczędzaj.
Kurwa, zajebiście.
Tak.
Patrz, przecież...
O.
O kurde. Harvey Dent i Cryogenic Pope nie żyją. Czyli ktoś ich
Cryogenic poop.
O nie.
zabiła. Ktoś z nich pewnie był diabełem.
Progenik Pup?
Jakie to smutne.
Nie był chyba.
No był.
Był? Myślałem, że byłeś dentem.
Cryogenic poop.
Cryogenic Poop, niestety umarł diabeł.
O nie, o nie.
O kurde. O.
<laughs>
<laughs>
Plaga, ty Żydzie! Wiem, że to ty!
Nie, ja zabiłem Heavy Denta.
Co? Co?
Żeby nie było, bo najpierw go wsadziłem do więzienia, później go zabiłem.
Aha.
A to był diabeł
No, za mafię,
Zabij wszystkich.
właśnie.
widzisz, mafią byłeś zabity, Krogenik.
Jakiego Death Note'a w ogóle dali, nie?
No.
Dobra, muszę to usunąć, tego Death Note'a.
Uff, Harvey Wick.
Okej, okej.
John Smith i Sus.
Dobra.
I'm...
Okej, bardzo ładnie.
Don Smith.
Dlaczego mój last will nie zdziałał?
Betty!
Betty, what are you doing? <laughs> Come on, man.
<laughs>
Dobra.
Właśnie, Betty, co ty robisz? Ja nie wiem, ja bym powiesił drugi raz Betty.
Właśnie, Betty, czemu ty zabijasz wszystkich?
Mi się wydaje, że to jest...
Ja bym powiesił drugi raz
Ej, słuchajcie, czekajcie.
<laughs>
Betty.
Davy Jones się odezwał. Davy Jones nas atakuje.
Raz już umarła, to czemu by nie drugi, nie?
Drugi raz. W sumie już ma wprawę, nie?
No.
<laughs> Drugi raz już nie zmartwychwstanie, coś mam takie przeczucie. No ale...
Zostawcie Betty w spokoju!
Nawet Jezus dwa razy ten, nawet Jezus dwa razy rady nie
No, jedno
No ja tu wam
dał.
zmartwychwstanie.
pomagam. Mógłbym już zabić was wszystkich, a zabijam innych dla was, co nie?
Tak.
Dla was.
<laughs> Dla was, innych dla was
<laughs>
Diabła zabił, nie?
zabijam.
Na przykład, super.
Spoko, nie?
Nie zabiłem diabła, przecież ja
Wszystko dla was robię, nie?
Dobry ziomek Admiros, nie?
zabiłem nie diabła.
<laughs> Dobry ziomek Admiros.
Nie mogę dwóch naraz zabijać.
Ewentualnie ten Davy Jones, bo się tak dużo odzywa.
Dobra.
Tak, Davy'ego Jonesa, bo on tyle gada.
Możemy Davy'ego Jonesa załatwić.
Tak jest, głosować, elegancko.
Dobra.
Kill him.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko nie Betty. <laughs> Betty jest dobra przecież.
Ej, nie chcę głosować, chcę na Johna Smitha głosować.
Znaczy, wiesz co, i to ogólnie się całe kurde ten, to powiedzenie, kto umarł, ten nie żyje, bombki strzelił, tak ostro.
Może zmiana zdania.
Bo kto umarł, ten wstaje, kurwa, następnego dnia
No
Ej,
z łóżka.
właśnie, bo
No.
dobra, zmieńmy szybko głosy na Johna.
to wstaje za pomocą groźnego szamana.
Bo przegramy. No nie, dobra, jest Davy Jones.
Groźny szaman jest wyrąbany,
O,
O, Davy
właśnie się tam
Davy
Jones.
skręca.
Jones, chyba będzie twoja śmierć.
Smutny człowiek.
Taki cwany. Mi się wydaje, że on mógł być martwy.
Co ma na swoją obronę?
Ja myślę, że on nie obroni się w tym momencie.
No, to tak, on mógł być
On się nie
Niech
szefem mafii.
obroni.
napisze po polsku chociaż, to przynajmniej się wybroni może, nie?
<laughs> Escape.
Escape. Okej, to znaczy, że chyba nie ma nic na swoją obronę.
To znaczy, że chyba nie ma nic do powiedzenia.
O, to chyba nie Polak.
Chyba trzeba go zabić. Też tak czuję.
Nie, on nie mówi po polsku. Zabijmy go. <laughs>
Jak się języków nie uczy, to później cię wieszają na szubienicach.
No. No właśnie,
No
Tak.
jakby się nauczył polskiego, to by inaczej z nim ten.
przecież to jest normalne.
Nie ma co tutaj, nie ma na co czekać chyba.
Dokładnie. Inaczej byśmy rozmawiali, jakby mówił po polsku, ale nie mówi po
No.
Chyba trzeba tutaj zrobić to, na co wszyscy czekali.
polsku, trzeba go. Powieśmy go może w ten sposób, tak.
Zabij typa, gościu!
Dobra, no profilaktycznie, nie?
Dobra.
Wiesz.
O.
O, Kite się odezwał, to też podejrzane.
Chyba że profilaktycznie rzucimy granat jeszcze.
Ty.
Co tam się stało?
No i co?
Kite.
I co?
O!
Dobrze.
Powiesiony został.
4-0.
Powieszony!
Ale kite śmierdzi, rzeczywiście.
Powieszony?
Kaj też śmierdzi troszeczkę.
<laughs> Ta animacja jest boska.
I w ten oto sposób Davy Jones nie żyje.
W sensie zdechło mu się.
O nie, tylko nie to.
I kim był? Forger.
Teraz się przekonam.
Forger. A jednak!
A, czyli jednak!
Ładnie, trafiliśmy w końcu. <laughs> Po 10 trupach.
No, trafiony.
Nie.
Po 10 trupach znaleźliśmy tego właściwego.
Poczekaj, Betty, mi się wydaje, że Kite może być złym mordercą.
Nie, może nie.
Może nie.
Mi się wydaje, że może być Kite właśnie.
Para, parara.
Jest kite.
Bo Kite coś pisał, jakby chciał go trochę obronić.
Walcie kite'a.
Tak.
Idę
Oni byli razem.
Tak.
na spacer.
Myślę, że tak to było.
Ewentualnie Paweł, bo Paweł tutaj też zaczął odzywać się.
<laughs>
Co? Nie, nieprawda.
Ja wam mówię od samego początku gry, kto jest
Wiadomo.
Nie, ja nie jestem mordercą.
Brutusem. To jest tylko jeden prawdziwy Brutus, który zawsze się tu między nami krył.
<laughs>
I już go znam kupę czasu.
Ma ten Plagusz!
Tylko musicie teraz zgadnąć.
Nie ma takiego Brutusa.
Plageusz! Ej, ale kim jest Plageusz?
A ty.
To jest...
Ja już dawno nie żyję, nie martw się
To jest Plageusz.
Dobra.
mną.
Dupa cycki, plaga.
Właśnie może żyć
Ja już
Jasne.
właśnie, o to chodzi.
dawno nie żyję.
Nie, znów umarłem.
<laughs>
Betty Paris?
Czemu? Nie! <laughs> Kto to zrobił?
Zabita. No wiecie co?
O, morderca gdzieś tu jest.
Żeby Betty Paris załatwić?
Betty
To
Pewnie Kite.
Hej.
jest już po prostu ten.
Paris zginęła.
Pewnie Kite zabił.
Ale mogę wam powiedzieć, że Kite mi
Dobra, ja
Mafia była.
napisała w nocy, że jest szpiegiem. I Town Investigation robi.
No.
Nie?
Ale Betty dobre ciasto napiekła.
Ja myślę, że pozycję siódmą, czyli tego z motylkiem trzeba zabić, bo on motylka ma.
Czyli...
I'm...
Matera walcie, motherfucker.
Ale jak mam motylka, to znaczy może jest dobry, czy nie?
Motherfucker Cotton.
Nie!
Cotton Matter, Cotton Matter, mówię wam, walcie go.
Nie!
Cotton Matter?
Nie!
Dobra, Cotton Matter, tak, bo to jest
Na pyrkę go.
Nie na pyrkę.
Paweł, Cotton Matera lecimy.
To jest Paweł.
<laughs>
Nie! To jest
To jest Paweł,
Dawajcie Pawła, jedziemy
Nie,
Cotton Matter,
Pawła.
Kajta!
Paweł.
Na
lecimy w Cotton
Cotton
Nie
Matera.
pyrkę go.
Matera.
strefa!
Go, go. Cotton Mater,
Nie! Nie zabijajcie
Cotton Matter to jest.
Paweł, hej.
mnie!
No
No Cotton Matter.
To nie
co ty, Paweł, nie przejmuj
To nie
jestem ja!
się.
jesteś ty, to nie jesteś ty?
W sensie nie, to nie jestem ja! Nie,
To
To ty tym bardziej się
nie!
jest ty!
No, totalnie.
zabijesz.
Jest, to jest on!
<laughs>
To jest on!
Nie, to nie
Nie w ogóle.
Jak to
jestem ja! To...
Tak.
nie jest on, to go tym bardziej zabijcie.
Cotton Matter?
A to jak to nie jest Paweł, to go zabijmy.
Gdzie? No.
No to zabijmy go.
Nie, to...
Chodź.
Nie, no w sumie to jestem ja, nie zabijajcie mnie.
Nie no, powiedzieli, że to nie ty, to wiesz.
<laughs> Nie, to ja.
Nie no, co ty?
Pierwsze słowo do śmietnika, drugie słowo do śmietnika akurat w twoim przypadku, Paweł.
Mi się... O,
To co, Koton?
Także...
Paweł! Jesteś słabym!
Nie ma.
Szybka decyzja.
Paweł, jesteś słabym tym.
Tutaj.
<laughs>
Walić Pawła na pyrkę. Raz, Cotton.
Walić Pawła na pyrkę.
Kotem.
Tego I am Inno and NS trzeba zabić, ma motylka.
Cotton Mother.
Zabijcie go. Nie, źle głosujecie.
Motyle są fajne, co ty chcesz od motyli?
Pomyliliście się.
Motylem jestem, a...
Mylicie się.
<laughs> O!
No i to jeszcze po tym mruczku.
Żegnaj, Cotton Master.
Przecież od samego początku widać było, że to po mruczku, że to
No
<laughs>
jest ten.
dokładnie, kto chodzi z kotem w
No.
Bo Paweł
ogóle?
No właśnie, kto normalny zabiera kota na egzekucję?
jedyny był na to na tyle niesprytny, żeby nie zmienić skina.
Ej, kto normalny zabiera kota na egzekucję?
Nie dotykajcie mojego kota.
No przecież nikt normalny tego nie robi.
A wiecie, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim?
Cicho.
Każdy zmienił skina oprócz Pawła.
No.
Don't touch the cat.
<laughs>
Nie, nieprawda.
Ja też nie zmieniłem
Nie w ogóle.
To nie jestem ja.
skina.
Zostawcie. Nie, to nieprawda.
Ale jak to nie ty, to nie
Ja nie zmieniłem skina, wszyscy myśleli, że ja jestem
Nie głosujcie.
szkoda, no.
plagą.
Nie, nie głosujcie tak. Źle głosujecie, on jest niewinny.
Panie Pawle, jesteś mafią.
Nie, to chyba ja jedyny skina nie zmieniłem.
Nieprawda! Nie zabijaj, tylko nie róbcie tego!
Kocią mafią jesteś.
To kim jesteś?
Kim?
Nie róbcie tego.
Kocio, kot, ej, patrzcie na kota, on wydaje rozkazy.
Pa.
<laughs>
Patrz, jaki nakręcony ten kot, jak kręci ogonem.
Kręć.
To była zorganizowana grupa przestępcza.
O nie!
Patrz.
O, żegnaj.
Kot i Paweł.
Zabiliście mnie, czemu?
Rip Smith.
Jak mogliście?
Paweł, przecież kot przeżyje, luz.
Kot przeżyje.
No spoko, kot nic ten. O, patrz,
Patrz, kot płacze!
O, patrz,
kot, kot!
Płaczę.
płacze!
O nie!
I teraz macie przesrane.
No i co zrobiliście?
Kogo to obchodzi?
Ej, Jester?
Rozpłakaliście kota, mordercy.
O kurde.
Teraz macie przesrane.
<laughs>
Ja cię kręcę, no niewiarygodne.
O.
No to Jester teraz wszystkich powykańcza, koniec teraz.
O. Kill Batman.
Kill Batman. <laughs>
<laughs>
No nie, no nie.
Dobra. Ej, kotek płacze, pogłaszcie go, no.
Pogłaszcie kotka.
Pogłasz
Albo też go
Nie, on.
kotka.
powierzcie, co tam?
<laughs> Powieście kota.
<laughs> Czemu?
Do wody go.
No niewiarygodne, no to teraz
O.
Noc szósta.
będzie koniec. Coś czuję, teraz wszyscy poginą, co nie?
Teraz Jester zaatakuje.
Jester zaatakuje i będzie koniec robótki.
Co ty? Nic wam nie będzie.
Ej, ale Plageusz, że ty znowu jesteś mafią, ty jesteś oszustem jakimś.
Ja jestem oszustem zawsze.
Ja cię kręcę.
Plaga oszukista, przyznał się.
Plaga się urodził jako
Nagrało się.
Jak można
Wszyscy wiedzą.
Żyd.
być zawsze mafią, Plageuszu?
Słyszycie?
No ile można?
Plaga się urodził jako Żyd. On ma to wrodzone, że on okrada ludzi i ich
Jestem oszustem.
Plaga Żyd.
zabija potem.
No, dramat jakiś, co nie?
Jestem oszustem, nie jestem mafią.
I jeszcze był kiedyś znany pod kryptonimem Rudy z Hitboxa, także ja już w ogóle bym typowi nie ufał.
Plaga jest oszustem, tak. Rudy z hitboxa.
O. Rudy.
Ja nie mogę.
O.
No dlaczego Jester załatwił jednego z Johna Smitha?
<laughs>
A na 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 na.
Czy jednak to jesteś ty,
Kitty.
John Smith.
Kite? Ty śmierdzi dupcu. I znowu wygra.
O.
No, niewiarygodne, niewiarygodne.
Nie mogłem nikogo innego zabić, tylko tego Johna. No to zabiłem Johna.
Dlaczego mogłeś każdego zabić?
Czemu zabiłeś
Nie mogłem, miałem
Na Boga
go?
decyzję tylko na Johna, no to Johna zabiłem, no.
Admirosa.
To jest Bladii, jak nic.
Jak mogłeś go zabić?
Nie, na Boga Admirosa to nie był Bladii.
No bo tylko jego mogłem zabić, a musiałem, wiesz, zasztyletować kogoś.
No to a dlaczego mogłeś tylko jego? Przecież nie mogłeś tylko, nie musiałeś tylko jego, mogłeś każdego zabić.
No właśnie nie, miałem tylko bloka, miałem tylko jedną osobę do zabicia.
Dlaczego?
Bo on na ciebie głosował.
Nie wiem.
Możesz zabić tą osobę, która na ciebie głosowała, żeby zginął.
A, może... Tak, właśnie.
A, kurde.
Widzisz?
<laughs> Nie sądziłem,
<laughs> Przesrane masz. O, widzisz, nie sądziłem. Teraz już wiesz.
że tak to działa. No i znowu Plageusz wygra.
Co tam u ciebie? Co tam u ciebie?
No nie wierzę. Plageuszu, jak mogłeś to zrobić? Drugi raz pod rząd wygrać,
Co?
To
to jest
Ej, idziemy
ty,
przesada.
spać chcę.
Plaga, byłeś mafiozem?
No oczywiście, że tak.
Nie. Nie.
Nie, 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 wcale nie byłem.
Ja nie byłem.
Nie, nie był. Nie był w ogóle, prawda?
No naprawdę.
I'm spy.
Dajcie coś, ja nawet dwóch jesteście.
No Plageusz jest z tym mafiozą, no kurde.
Ja ten. Ja byłem wigilantem.
No, no, no.
Jasne,
Ja wam od
No tak.
jasne. Tak sobie
razu wam na początku
Mówiłem, żeby zabić
tłumacz.
mówiłem, tylko znaleźć tego dziada, ale nie ten z motylkiem, nie ten z motylkiem.
motylka, mówiłem, zabijcie tego gościa z motylkiem. On jest podejrzany, mówiłem, że jest podejrzany.
Typie, zamknij się, nie jest ten z motylkiem, jest spoko, motylki są spoko.
Fighters.
Nie
Tam jesteś
No.
wyzywaj motylków.
spoko.
No wiem, w
Zabijcie
Motylki są spoko.
sumie.
motylka i tyle. To gościa zostawcie, zabijcie motylka.
Przecież to oczywiste, że plaga był, no od samego początku.
<laughs> To jest głupie, bo dwie osoby zostały i tak sobie gadają, nie?
<laughs>
You be lazy, bro.
No i kto wygra?
Plageusz, który to ty?
Ciekawe, no.
Żaden.
Jak żaden.
Kto został?
Normalnie.
No Plaga chyba na początku umarł, nie?
A kim ty byłeś?
Ja zginąłem w drugiej tej.
Pierdzielisz!
Byłem naked pilotem.
Hej, Plageusz, kim ty byłeś?
Naprawdę?
No,
To ja cię
Ej, to ja cię...
kręcam was
O kurczę.
zabiłem.
cały czas.
Ej, Plaga, to sorry, to ja cię zabiłem, bo ja byłem Mr.
A, to Flarek.
Bean.
Ale jesteś Plageusz.
A.
Czyli byłeś mistrz... Jaki mindfuck, ja pierdolę!
Czyli Plageusz Słabeusz. <laughs>
No byłem Mr.
<laughs> Save me.
Bean cały czas, no ale
Ja cię kręcę.
Ale
Czyli to wygrał
no strzelałem
to fajnie.
teraz ktoś od nas, czy nie? W końcu.
Co?
Sami się zabiliśmy wszyscy nawzajem?
Kurde, gdyby Jester mogłeś oszczędzić Johna Smitha, bo gdybyś nie zabił, to przynajmniej może...
A co miałeś, że... A co? No, nie mówiliście imion przecież.
Ale co z tego?
Zabiłem tego.
John Smith brzmi bardzo niewinnie, co nie?
Mogłem kogoś zabić, to zabiłem, no co? Ciepły sztylet był, to
No, Joker wins!
Terrorist wins.
Joker wins. Wygrała mafia, no.
O. <laughs>
Wychodzi na to, że wszyscy odpadliśmy.
Ale za dużo było mafii tutaj, no.
A jednak pedał z motylkiem!
Dobrze, mafia wygrała, jest.
Kurde bele!
A jednak cały czas.
To.
Mówiłem, motylek.
Trzeba było się go pozbyć, no.
Ja wiedziałem od początku.
Najbardziej podejrzany motylek był.
To czemu nie mówiłeś?
Bo ja byłem tym złym.
Ma.
A.
A.
On mnie zabił.
A, widzisz, no.
Ja byłem Mr. Bean cały czas, nie?
No ale jak już zginąłeś, to mogłeś powiedzieć, co nie?
No.
Nie, no ale wtedy by było bez
Postało cię?
Mogłeś go sprzedać.
sensu, dobrze, że nie powiedział.
Nie, no ja.
Dobrze, że nie powiedział. I w sumie miał wyłączony mikrofon, także mogło być ciężko.
Trzeba było go sprzedać. Dobra.
Dobra, i tym
Nie, ja nie miałem wyłączonego mikrofonu, ja się po
Kończymy to.
akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
prostu nie odzywałem.
Elo, elo.
Nie, trzymajcie się.
Tak jest. Trzymajcie się, geju.
Cześć.